Cześć wszystkim, jak się macie? Witajcie na kanale Promocje Czas. Dzisiaj zaglądamy do Biedronki, gdzie czeka na nas mnóstwo ciekawych promocji. Sprawdzimy razem, co warto wrzucić do koszyka. Od codziennych produktów po wyjątkowe okazje w super cenach. Zostańcie ze mną, bo na końcu zdradzę, co według mnie jest absolutnym hitem tego tygodnia. Zaczynajmy! Dziękuję, że byliście ze mną podczas tego odcinka na kanale Promocje Czas. Mam nadzieję, że znaleźliście coś, co Was zainteresowało. Koniecznie napiszcie w komentarzach, co planujecie kupić z dzisiejszej oferty. Jeśli film się Wam spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi promocjami. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i udanych zakupów. Star.